Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich w ten piękny, deszczowy dzień, jakich jest wiele. Chciałabym Wam dziś pokazać, jak zrobić bardzo fajny biszkopt, który nie opada, który jest mięciutki, puszysty, nawilżony. I tyle. Oglądajcie, spiszcie, na pewno gramaturę napiszę pod spodem, więc możecie sobie przepisać. I zapraszam do pieczenia i do mnie do zamówienia. So, mamy już ubite jajka. Nie są za bardzo ubite, są fajne, puszyste i widać nawilżone, więc żeby nie były takie twarde. Teraz porcjowo dodajemy mąki, tak na dwa trzy razy i delikatnie mieszamy. Wszystko już wymieszaliśmy, jest fajne, nie jest twarde, nie jest zbite, jest puszyste. Teraz na koniec dodaję mój sekretny składnik, którego jak chcecie się dowiedzieć, to piszcie, wtedy może Wam powiem. Dzięki temu składnikowi to ciasto jest bardzo, bardzo wilgotne. Oczywiście dodamy też koloru trochę, bo ciasto robimy dla księżniczki, więc musi być różowy. Co będę żałować, nie będę sobie żałować. Niech ma różowo. I tak jest gotowy biszkopt już do rozlania do blaszek. Ja przygotowałam blaszki siedem inchów, dwie, więc myślę, że wystarczy. Jak widzicie, już jest gotowe do pójścia do piekarnika. Rozlałam na dwie blaszki, siedem inchów. Myślę, że wyrośnie mega, nawet chyba poza blaszki. E, piekę w stu sześćdziesięciu stopniach trzydzieści do trzydziestu pięciu minut, czasami nawet do czterdziestu, bez termoobiegu.
Tak jest spongy. Można nim robić, co się chce. Tu jest drugi.